Siemanko, witajcie, ja jestem Wawener, a dzisiaj witam was w kolejnym odcinku z Hastkiem.pl i dzisiaj będziemy używali naszej najlepszej taktyki na Bedwarsach. Bez przedłużania będziemy już zaczynać sobie. Dobra, dzisiaj typowe czwóreczki. Będziemy sobie po prostu wbijać expa. Mogę na czacie udowodnić, że mam 26 level. Gramy z kilkoma dobrymi ludźmi, ale dzisiaj użyłem dobrej taktyki, żeby ich powstrzymać. Będę też Wam mówił na żywioł, co trzeba na początku najlepiej robić. Najpierw zebrać, są dwa różne rodzaje taktyk. Jeśli wiecie, że gracie z nubami, to zbieracie sobie 16 złota. Jeśli wiecie, że jest ktoś dobry na mapce, to zbieracie sobie 12. Kupujecie zbroję, kamienny miecz i możecie stack wełny. Jeśli ktoś obuduje łóżko, to w ogóle idziecie się gdzieś budować, a jeśli nie, to robicie takie coś. O, i macie tak obudowane łóżko, ale nie wiem właściwie, po co to zrobiłem. Ale ja mam kamienny miecz. Ale wiesz, że teraz on zniknął. Ostatnio trochę mniej używam Bringa. Aha, super. No to teraz się budujemy. Nie wiem, czy mają budowane. Mają budowane jedną warstwą endstone'a. Trzeba zarąbać gościa z łukiem! Kurde. No nie, nie ginę, spokojnie, tylko ginę. Poza tym i tak co ja mogłem tam zrobić? Chcę siedzieć i czekać? No właśnie, jak nie macie TNT, to po prostu sobie wracacie do bazy i zbieracie sobie oto taki ładny set. I teraz sobie po prostu idziemy.
Dobra, tak w ten sposób rozwalamy sobie typka. Dobra, w międzyczasie zarąbaliśmy tego z łukiem. Złoci trochę się nawzajem spychają, więc bardzo fajnie. <laughs> Nie, oni się nawzajem spychnęli. Patrz na czat, tu jest Deyman vs Macron i są z Yellow i się walczyli chyba. Albo coś ze sobą robili, albo znaczy podsadził mu TNT pod nogi. Niezły kolega. Najlepiej zawsze mieć kamienny miecz 48 welmy i TNT. Idę zaraz na red. No kurde, jakby w ogóle się tych mieczy nie dało mieć. Miecze to jest podstawa, nie wiem jakim prawem, ale jeśli ma się miecze, to można zabić każdego. To stanie wam na drodze. Oczywiście skilla do killania ludzi trzeba też mieć. Ja nie wiem, po co gościu tam robi popiącny most. Skilla zawsze trzeba mieć, bo tak to nic nie ujdzie. Zawsze jest ważne to, żeby też ludzi, jakby to powiedzieć, okrążać. Wtedy oni nie wiedzą, gdzie jesteś, a ciebie rozwalam na S. Czegoś takiego się w ogóle nie opłaca robić, bo przeciwnik może łatwo się dostać. Tymczasem, jak macie 5 diamentów, to najlepiej kupić sobie to i to. No. Jak macie 3, to odkładacie sobie do skrzyni i czekacie, aż będziecie mieli jednego dodatkowego i kupicie sobie miecz. A jak macie jednego diamenta i macie pole regeneracji i nie wiecie, co z nim zrobić, w przypadku co ja mam teraz, tylko że ja wiem, co z nim zrobić, no to najlepiej wydać na jakąś pułapkę, jeśli macie łóżko. To czekaj, zaraz uruchomię pułapkę. Zależy jak macie obudowane łóżko, bo pułapka zmęczenia górnika bardzo jest przydatna, jeśli macie obsydian. To wtedy praktycznie wasze łóżko jest niezniszczalne. Jeśli nie macie łóżka, to najlepiej pułapka konwersacyjna. Jak ktoś wejdzie na waszą wyspę, to osoby w pobliżu swojej drużyny dostają wtedy speeda. No i w tym przypadku też nasz przeciwnik, jak mamy pułapkę zmęczenia górnika, to nasz przeciwnik nie wie, że ją odpalił. Dobra, tak warto zrobić, bo wtedy goście giną sami z siebie. Tak też warto zrobić, bo wtedy zapędzicie sobie może jednego ziomeczka, może dwóch. To kurde, jakieś się pchają, bo chcą zginąć.
No znaczy ja rozwaliłem. Zaraz wam pokażę PvP, jak działa. W pierwszej kolejności ważne jest to, żeby gościa kilka razy tak trafić, a potem to już tylko idziecie w swoje prawo i go dobijacie i w ten sposób sobie wygrywacie. No. Nowa gierka, a tymczasem nie chciałbym zapomnieć wspomnieć wam, jaki serwer fajnie by było sobie wybrać, bo to zależy i od taktyki, i od pory grania, bo jak macie taktykę, którą ja używam, że żelazna zbroja na start, a potem to już jak wyjdzie, to najlepiej grać na craftmc.pl, na tym serwerze, którym ja teraz właśnie gram, bo tu dochodzi dużo złota. Nie gram tylko na tym serwerze, bo gram też na Craftplayu, na craftplay.pl. Tam gram, jak są bardzo duże tłumy na CraftMC, bo tam nie trzeba zwracać uwagi na żadne kolejki. Są trochę gorsze mapy według mnie i mniej złota leci, za to leci bardzo dużo żelaza. Sobie jeszcze jedną sztukę tego. Ty nie zajmuj się całą grę obudowywaniem łóżka, bo ty lepiej ten się budujesz i w ogóle. Aha, ci już są na wyspie. Super. I on będzie próbował nas zabić. No to ciekawie. No ja Dobra, to nie było najlepsze, bo z tyłu nie miałem bloków. W ogóle gościu się słabo budował. Bo najlepiej się budować jednym ciągiem. Jak atakują, to najlepiej poczekać sobie na jedną wełnę. Zrobić sobie takie coś. O, cyk, dochodzicie do nich. I goście po prostu sobie bardzo lubią umierać, więc umierają. Ojeny! Ostatnio mi słabo podkładka chodzi, bo w ogóle jakoś się śliska i w ogóle. Niezłe wytłumaczenie, nie? Tymczasem... Co jest z tą skrzynią? No super, i teraz nic nie dostanę. Wezmę jakiś minimalny set. Dobra, coś w tym stylu. I idę im rozwalić beda, bo mnie już denerwują.
Ojej, no ja nienawidzę, jak mam kogoś przed sobą, bo nie wiem, co jest przede mną. W ogóle to jest bez sensu. To jest bez sensu. To, co on teraz robi, bo to w ogóle nie wiem, po co ludzie to robią. Ale czemu on se spadł? Czasem warto takie coś zrobić, bo wtedy goście mogą się nabrać. W takich momentach najlepiej się szybko podbudować, a potem szybko zwalić. Ojeny! Gościu nie używa miecza, a jego nie umiem pokonać. Tymczasem rozwalamy im beda. S. A ty rozwaliłeś! No ty oszuście. Gdzie są oni? Dobra, ja już chciałem w ten sposób to robić. Jeny, prawie dedłem, bo on miał enchantowane itemy. Napiszę im jeszcze, żeby mi jeszcze kupili. Zróbmy to tak. Czasem warto zjeść sobie koksa. Aha, tu nic nie mam. No to już mówiłem w poprzedniej chyba. No co do ulepszeń, no to najlepiej sobie na start mieczyki kupić, a potem już te pułapki, zbroje. W pierwszej kolejności to najlepiej mieczem, bo wtedy możesz na S wygrywać. Zawsze właśnie jak nie wiesz, jaki masz kolor drużyny, to patrzysz albo na wełnę, albo na taba. I tak jest po prostu najłatwiej. Ja sobie tab ustawiłem pod button 5, czyli ten guzik u myszki bliski. Okej, więc gościu się nie poddał. Nie opłaca się nigdy kupować siekiery, bo niektórzy ludzie właśnie kupują siekierę. Po pierwsze, siekiera ma tu zasięg, że chołeła. A po drugie jeszcze denerwujące są ludzie. Oni nawet nie zdają sobie sprawy, że jakiś pajac jest na ich wyspie. Dobra, ja sobie tu chętnie zaczekam. Dobra, ty giń. Ja se będę tak kile expił. <laughs> Niedługo będę miał 2000 killi i może będę nagrywał odcinek, jak wbijam owe 2000.
Okej, typ nie wie, jak używać wełny. A typy nie wiedzą, jak używać życia. Okej, super. No to przekicha. Kiedy już zbierzecie set, po prostu sobie idziecie na środek i szukacie, gdzie jest ostatni team i po prostu to, co zawsze. Tak to nazwę, to co zawsze. Typek tam idzie, tam są yellow, dobra. Już tylko yellow, szybkie gierki dzisiaj. Ostatnio mam passę na wszystko. Tam jest jeszcze yellow, on nie wie nawet, co to znaczy yellow. Okej, co ja odwalam? Super. Oni nie wiedzą, że ja jestem u góry? Czy tylko ten gościu jest ogar? No. No super. No i właśnie zawsze warto brać dwa TNT w przeciwieństwie do mnie, który ja zawsze biorę jedno. No chodźcie. S? Jakby to jest maszyna do zabijania, ale <laughs> nieważne, co ja odwaliłem. Zrobiłem coś głupiego, bo nie miałem TNT. No, czyli autofire. Na klawiaturze, na myszce. Yellow jest tam. Dopiero teraz kupili miecze, więc dopiero teraz się ogarnęli. Aha, ty kupiłeś. Dobra. Ojeny! Ja nie umiem celować, zostawiam go tobie, ty. Oscybek. Okej, oscybek. Czasem tak sobie robię dla nudy, ale tak to jest to marnotrawstwo tylko wełny. Pójdźmy sobie tutaj, zarąbmy tego gościa. Dobra, super. Niech se tam będzie, przynajmniej nie wróci. Ojeny! <laughs> Ja wełnę zamiast TNT kładę. Najgorszy błąd w życiu. A tymczasem rozwalamy tutaj resztę teamów. No i jak mówiłem. Aha, super.
Mówi się trudno. Po prostu kupuje się teraz żelazny miecz, bo TNT się nie przyda. Jak tylko ty masz łóżko. Dobra, to zaraz mu zarąbię. Super. Znowu popełniłem ten błąd, bo jak jesteście na wyspie i gościu idzie do was mostem, to nie wchodzicie sobie most, jak to ja przed chwilą. Tylko czekacie sobie na wyspie, aż gościu podejdzie, bo wtedy gościu was nie zwali, ale wy gościa zwalicie. No i to jest 100% full calculated. Dobra. Jeśli chcecie mnie pytać w komentarzach, kto mnie uczył tych wszystkich taktyk, to autoodpowiedź: sam się nauczyłem. Aha, super. To przerąbane. Ja diamentową zbroję tylko kupuję i jak naprawdę nie mogę gościów pokonać, a jak idzie mi na S, to po prostu na nich ciągle szarżuję. Nic nie ma. Tam idzie jakieś coś. O, gościu znowu popełni ten błąd. Okej, siema, byczku. No chodź, no kurde, nie chcę się jeszcze z tobą męczyć. Jak gościu idzie od was, a nie do was, to to jest wyjątek, możecie sobie pójść tym mostem. Dobra, chodź tu, ja nie mam czasu już na te głupoty. Co, jakiś cheater? On ma drag klika. To oszust. Ja kupię może lepszą zbroję. Tak, zdecydowanie kupię lepszą zbroję. No, znaczy nie. Myślałem, że to. Czekaj, kupię coś, co się przyda do zbroi. I coś, co się przyda do leczenia. I coś, co się przyda do kopania. Znaczy, im się to nie przyda, ale nam się przyda. Okej, super. No, ale teraz łatwo, no kurde, same winki. Aha, super. Mam inny set niż zwykle, bo ponieważ zamiast wełny kupiłem sobie drugi miecz i stać mnie akurat było na TNT. Jakbyście pytali, to mój brink działa tak, że robię po prostu co drugi blok. Gdzie jest ta wyspa? Się do mnie budują, nie? Ktoś chyba pode mną rozwalił blok. Nie no, to było chamskie. No to niech se idzie.
Dobra. Teraz tak, idziemy im rozwalić łóżko. Najlepiej mieć zawsze miecz pomiędzy wełną a TNT. Lepiej mieć wełnę po prawej, bo wtedy ewidentnie ktoś mi zniszczył bloczek. Bo wtedy jak scrollem łatwiej przejechać na wełnę i się wtedy na pewno nie pomylicie z tym. Z TNT, bo żeby się nie budować TNT. Aha, diamenty zniknęły, super. Okej, nie wiem, po co ludzie w ogóle budują takie mosty grube. Nie no, ja chyba nigdy nie przestanę. Dobra, sytuacja opanowana, nie ma reda. Ja już mam set nowy. Tymczasem też Hastek postanowił kupić tak zwane mieczyki. I jakiś yellow do nas idzie. Ojen. Ja nawet skakać nie umiem. I jeny, co się odwala dzisiaj z moją klawiaturą? To jest po prostu jakieś szaleństwo. No to chodź go zarąb. <laughs> Super. I tego prawie nie było słychać. <laughs> No, on chyba dostał migrenę. A ten co robi? On chyba ma jakąś chorobę psychiczną. Już tracą łóżko. Ojej, ja nawet nie wiem, co się odwala, ale chyba kogoś zabiłem. Nikogo nie zabiłem. A super, bo ty tu jesteś. Już nie powiem, jaki gościu miał nick jeden. No to teraz zostali tylko red. Tamci już sobie pospadają do pustki i randomy się nimi zajmą. Ten Shadowek i ten. Jak on tam? Kacper. Ojej! Tak! No co, dziwisz się? A budujesz je czymś? Ale czy obudujesz je czymś? Czekaj, to trzeba jakoś lepiej zrobić, bo oni będą mieli po prostu jeden bloczek i łóżko rozwalone. No to go chrzanić, zaraz spadnie. Blue tu są, to tam są red.
Co? Oh my god! No wiem przecież, ja nie jestem głupi. Jakbyś cię pytali, nie, nie mam żadnej aury, poza tym by to było widać. Mam po prostu makro. Zawsze widać, jak ma ktoś aurę. Dobra. Idziemy sobie po prostu dalej, nie zważając na to, czemu tu są takie dziwne rzeczy. Ja mówiłem, że spadną, albo coś ich zarąbię. Aha, bo oni nie mają łóżka, ja pier... Najwyraźniej. Wiem, ja już u nich jestem. Przecież wiem! Aha, tu jest nowy. Ojej, no głupi z łukiem. Ojeny! Skąd ten się tu wziął, kurde, przydupas. Że ja już TNT nie wziąłem. Okej, jak sobie pójdą, to się wbuduję na górę. Czekaj, to ty? Ja pierdzielę, nie no! Bez jaj! Jeszcze go dobijam. Ale jeszcze chyba jeden. Aha, jeden yellow. Ja myślałem, że jeszcze jakiś kolega był. Ja idę na tego yellowka. Bo chyba lepiej czekaj, będzie środkiem, bo tak to... No ja pierdzielę. Gdybym jeszcze nie miał łóżka, to by było dopiero. Mamy ostateczny set, który zawsze się powinno kupować.
Ginie? I teraz zginie. No nie, no kurwa, giń. Dobra. SK. Bo ja go zabiłem. Siema, byczku. Dobra, łatwo. Wszystko wygrywamy. No więc to by było na tyle w tym odcinku. No, zrobiliśmy 3 winki z rzędu. Pokazaliśmy wam, jak je robimy. No więc taktyka, myślę, że wam się bardzo przyda. Jeśli macie jakieś inne taktyki fajne, to możecie napisać w komentarzu. Ja wam powiedziałem wszystko, co umiem na Bedwarsach robić. Czy powiedziałem, nauczyć to wy się już musicie sami. Więc jeszcze zaprosiłbym Was na serwer Pandcraft, do którego adres IP znajdziecie w opisie. Serwer jest online, kiedy jest online, a będziecie mogli go odpalać sami, jeśli się zgłosicie na Discordzie. Na moim Discordzie, do którego linka też znajdziecie w opisie. Więc to by było na tyle w tym odcinku. Trzymajcie się.